Witam serdecznie. Są kampanie, które tak naprawdę nie są w ogóle wspierane od początku. A nawet są kampanie, które są od razu hejtowane. Pomyśl sobie, co dostała na dzień dobry kampania skierowana przeciwko hejterom. Szczerze mówiąc, nikt nie miał ochoty jej wesprzeć. Gdyby nie to, że mieliśmy swoich fanów, media nie były zainteresowane, celebryci nie byli zainteresowani, sponsorów nie było. Nawet ludzie, którzy zajmują się crowdfundingiem, sami ją hejtowali. To jest fenomen. To jest Polska. Dlatego też zaczęliśmy ten projekt robić, ponieważ ja uwielbiam robić projekty, które nie mają szans powodzenia. To jest bardzo istotne. Jeżeli zauważycie, wszystkie projekty, które wspieram na wielu portalach w Polsce, to właśnie są te, które nie mają szans. Jeżeli widzę, że projekt ewidentnie mu się uda, ja nie wspieram tego projektu. Od tego są ludzie inni, których jest dużo. Ja wspieram tych, którzy naprawdę nie mają szans i którzy w pierwszym momencie wszyscy im mówią: nie, to ci nie wyjdzie. I takie projekty najbardziej mnie kręcą. Dlatego też zrobiliśmy Hejtoholika i w ogóle nie wierzyliśmy w to, że się uda, ale się udało. Hejtoholik w swoim zamierzeniu był czymś, co miało pokazać, jak nasze społeczeństwo podchodzi do wolnego słowa, do wspierania. Teraz na końcu widać splendor. Największa kampania w Polsce, podwójny rekord Polski, 600 tysięcy. Ewidentnie otwarte drogi i drzwi dla tysięcy innych ludzi. Ewidentnie zwiększona medialność w ogóle crowdfundingu. Większość mediów mówiła właśnie o hejtoholiku. A więc ja często nazywam to w ten sposób, że zaczęliśmy od ujemnego wektora emocjonalnego, czyli pokazaliśmy problem, ale przy okazji rozwiązaliśmy tysiące marzeń innych ludzi. Ponieważ ludzie zobaczyli, że jeżeli ktoś dał tyle kasy na tak gówniany projekt jak narzekanie w sieci, no to na mój projekt po prostu dadzą kupę siana, rozumiesz? Nagle ludzie uwierzyli w siebie, poważnie. To jest zmiana wektora emocjonalnego i to się udaje. A więc teraz widać splendor, ale dla nas to był naprawdę poważny zapierdol. Co jest najważniejsze przy tworzeniu takiej akcji? Wyodrębniliśmy dla Ciebie 4 etapy i te 4 etapy pokrótce omówię i również pokażę, kiedy to się zaczęło, ponieważ bardzo dużo ludzi myśli, że społeczność czeka. Oczywiście wspieram to, wykonuję ogromną pracę i po prostu cisną od rana do nocy, ale oni nie zdobędą dla Ciebie ludzi. Polska jeszcze daleko, daleko jest, nie będę mówił za kim, bo to jest dzisiaj to już byłoby obraźliwe, bo mamy przecież kolegów o takim kolorze skóry, ale jest takie powiedzenie. Zanim u nas będzie dostępne kilka milionów online, to jest wiele lat. W Stanach 10-20 milionów to jest standard. Crowdfunding na całym świecie jest traktowany mega poważnie. W Polsce jest to ciągle dla wielu żebranie, naciąganie.
Mamy takie podejście po prostu. Dlatego fajnie jest, że z każdą kolejną akcją udowadniamy ludziom, że można coś zrobić. Ale to jest ważne z jednego powodu. Miej świadomość, że społeczność musisz zbudować wcześniej i musisz zbudować sam. Jeżeli będziesz mieć swoją społeczność, to społeczność ze Wspieram to ci pomoże. Ale jeżeli przyjdziesz tam jak po pieniądze, jak do sklepu, w którym ludzie czekają, żeby dali ci kasę, tej kasy nie dostaniesz. Jest to bardzo istotne, a więc pierwszy etap to jest przygotowanie. Jak myślicie, kiedy rozpocząłem przygotowania do kampanii Hejtoholika? Ile to zajęło? No, rzuć tak. Rok, pół roku. Pierwszy moment to było ufundowanie i zasponsorowanie pierwszej konferencji crowdfundingowej w Polsce. 2012. 3 lata temu. Z ogromnym hakiem. To już wtedy wiedziałem, że będziemy używali crowdfundingu, to już wtedy wiedziałem, że będziemy się tym zajmowali, to już wtedy wiedziałem, że będę przekierowywał jako anioł biznesu swoje pieniądze, które zarabiam właśnie w ręce talentów, ale nie talentów, które tylko chcą po prostu pomóż mi, ale talentów, którym się nie udaje, którym inni nie pomagają. A więc wtedy zorganizowaliśmy, dlatego Hejtoholik jest to efekt nie tylko mojej pracy, nie tylko wykorzystania swojego brandu i marki, twarzy do promocji czegoś takiego, tysięcy ludzi w sieci, ale również Marcina ze Wspieram to, Dominiki, Grzegorza, Karola, który organizował tę konferencję, później przez wiele lat Jakuba z innego portalu. 2012, wtedy zacząłem pracę nad Hejtoholikiem. W międzyczasie pojawiła się kolejna inwestycja na prawie ćwierć miliona złotych, czyli obecność na wyspie multimiliardera, Sir Richarda Bransona. To tam miałem szansę poznać właściciela kolejnego z jednego z największych na świecie portali crowdfundingowych, Slavę Rubina, który, jak widzicie, wygląda jak siara. Przez 7 dni, kiedy się bawiliśmy, cały czas go uczyłem, mówię, słuchaj, masz mi to powiedzieć, siara Memory 5. No i nie będę mówił, w którym momencie się udało, ale się udało. A więc zbieranie takich danych, no musisz mieć świadomość, że dostęp do informacji jednego z założycieli Indiegogo, do tysięcy danych, do procentów, do statystyk, na rok, dwa przed tym, zanim coś robisz, to jest drogocenne i za to się płaci potężne pieniądze. No ale żeby się spotkać z takimi ludźmi, musisz się spotkać w takim środowisku, w które trzeba zainwestować. W międzyczasie udało nam się zorganizować i wesprzeć ogromną ilość innych akcji, a więc zanim w ogóle zacząłem robić Hejtoholika, ja sam wspierałem ogromne ilości akcji, nie tylko w Stanach, Kickstarter, Indiegogo, ale też Polska. Wiele portali, w tym Wspieram to. W tej chwili dla mnie można powiedzieć najważniejsze, ponieważ traktuję Wspieram to jako bardzo kreatywne miejsce. Dla mnie jako dla artysty jest ważne, żeby cała otoczka była ważna. A więc, no niestety, ale w Polsce jest dużo miejsc crowdfundingowych, które z reguły są robione przez ludzi technicznych. To są albo byli studenci, albo studenci prawa, super, no ale wiesz dobrze, że czasami oni są za sztywni. A w chwili, kiedy wchodzi w rachubę projekt, w który nikt nie wierzy, projekt seksowny, projekt namiętny, to ty potrzebujesz ludzi, którzy wierzą. No i Teraz gość, który gra na gitarze i wydziera się do mikrofonu, na pewno jest w tym przypadku bardzo dobrym prezesem takiego biznesu. To jest Agnieszka, jedna z akcji, którą wsparłem. To jest akcja założenia prywatnego przedszkola dla dzieci z autyzmem. To są projekty, które mnie kręcą, to są projekty, przy których mam ciary. Na co dzień się zajmuję biznesem i zarabianiem pieniędzy i pomaganiem ludziom realizować ich pasję, ale w chwili, kiedy mówimy o crowdfundingu, to interesują mnie właśnie projekty, w które ktoś nie wierzy, który mówi nie, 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 to się nie uda. Agnieszka ma w tej chwili już pierwsze efekty swoich własnych badań, jak można zminimalizować, a możliwe, że nawet usunąć w przyszłości autyzm u dzieci. To jest kurwa to. To jest to. Po to zarabiają pieniądze, żeby robić zajebiste rzeczy. Po to, żeby ludzie, którzy mają talent, mogli zmienić świat. To jest coś, co mnie osobiście daje ciary. W międzyczasie wyjeżdżaliśmy w wiele miejsc na świecie i przygotowywaliśmy się, rozmawialiśmy o hejcie. Ja sam z racji mojego zawodu, czyli mówienia do ludzi i uczenia, no regularnie spotykam się z hejtem, ponieważ kiedy masz na sali 8 osób czy 10, to jesteś normalnym polskim wykładowcą, jeżeli masz tam 50, 100, to super, no ale kiedy masz kilka tysięcy, to jesteś guru sekty i na pewno pierzesz mózgi. No więc hejt dla mnie jest podstawą. Gdyby nie to, że w czasach komputerowych branży IT się z tym zetknąłem, bo jak wtedy sprzedawałem najwięcej komputerów, to najbardziej naciągałem. Gdyby nie to, że w jednym ze swoich biznesów w salonie urody, kiedy kobiety wychodziły piękne, a ich facet nie wierzył, że jest taka piękna, bo musiała się spotkać z kochankiem, też widziałem hejt, to pewnie bym pomyślał, że to związane ze szkoleniami. Okazuje się, że nie, że jest to związane z psychiką ludzką. Niektórzy z nas są po prostu źle podłączeni. Lub też stracili kontakt z bazą. Sprawdziliśmy to na przykład, wchodząc w środowiska, które z natury słyną z hejtu. Wykop jako portal jest to miejsce, na którym znajdziesz ogromną ilość świetnych ludzi, ale również znajdziesz ludzi, którzy uwielbiają pisać zamknij konto, przestań, szmato, odejdź, spierdalaj, nażrzyj się swojego własnego czegoś tam. I wierz mi, wystawianie się na takie ataki z jednej strony wzmacnia, z drugiej strony pomaga znaleźć szczepionkę. A więc przez te kilka lat cały czas świadomie, przecież to było logiczne, jeżeli pokażesz, że masz jedno z kilku w Polsce elektryczne auto, które kosztuje prawie 1 000 000 złotych i zrobisz na ten temat AMA, no nie ma szans, żeby nie było hejtu. No ale dopiero wtedy możesz z nim pracować. A więc cała akcja nie była w oparciu tylko o wizję, tylko o świadome wchodzenie w najbardziej hejterskie środowiska. Jest jeszcze jedno, Wykop akurat według mnie nie jest, o czym piszę w książce, ale jest jeszcze jedno, które jest bardziej hardkorowe. O nim nie mówię, ponieważ nie ma co reklamować hejterów. To były pierwsze mock-upy książki, ponieważ cała akcja, ja wiedziałem, że ona musi mieć kontynuację. No, zajmuję się crowdfundingiem od 4-5 lat, robię to na całym świecie, a więc ja wiem doskonale, gdzie to pójdzie. To pójdzie o wiele dalej. Za moment ty nawet nie będziesz wiedział, nie będziesz wiedziała, gdzie jest crowdfunding, gdzie jest biznes naturalny. On się przekształca. Tak jak dzisiaj wiele osób nie wierzy w marketing sieciowy, a ciągle kupuje te produkty. Tak jak wiele osób mówi, że praca w call center to jest CV naciąganie, ale jak do nich dzwoni, to jest z ofertą za darmo, to chętnie biorą. No więc wiele biznesów się przenika i za moment nie będziesz wiedział, gdzie kupujesz albo co kupujesz, bo to już nie będzie tradycyjny biznes. W tym przypadku ja chciałem, żeby coś po nas zostało. A więc została książka.
Mamy grudzień, książka wyszła niecałe 2 miesiące temu. W tej chwili miej świadomość, że książka jako how-to biznesowa, jeżeli w Polsce się sprzeda w nakładzie 500 egzemplarzy, to jest bardzo dobrze. Jeżeli 1000 przekroczysz, to jest zajebiście. To naprawdę jest nieźle. Hejtoholik w ciągu 2 miesięcy sprzedał się w nakładzie 6,5 tysiąca egzemplarzy i kończy się nakład, za chwilę będzie drukowany kolejny. To pokazuje, jak wiele osób chce mieć podręcznik. Ja miałem wizję pierwszego podręcznika hejtu w Polsce. Żeby ludzie mogli po niego sięgnąć w chwili, kiedy będą mieli problem. Ponieważ większość z Was nie zdaje sobie sprawy, jaki to jest wielki problem. Jeżeli będziecie mieli ochotę poznać to dogłębnie, to jutro tutaj zaczynamy chyba około godziny 14, tak? 13 otwieramy drzwi, a o 14 jest, ponieważ jest to jeden z punktów trasy. Cała ta akcja była oparta o trasę, czyli o jeżdżenie po świecie, po Polsce, po zdobywanie know-how w wielu miejscach, tak jak jest Szwajcaria. Bardzo ważne jest, żebyśmy, zanim w ogóle zaczniemy, zobacz, cały czas mówimy o przygotowaniu. Cały czas mówimy o przygotowaniu. Wzmocnili akcję. A więc ja zacząłem się wystawiać na wszystkie możliwe hejterskie ataki. Produkowałem ogromne ilości memów. Wchodziłem hejterom na psychę. Tam, gdzie ludzie dyskutowali, pojawiałem się pierwszy. Nigdy nie budziłem dyskusji, nie. Nigdy nie umieszczałem nic, co wywoła. Ale kiedy już był jad, pojawiałem się i mówiłem, ale to naprawdę chciałbyś, chciałabyś? No, jedną z fenomenalnych akcji było, kiedy młode kobiety zaczęły swoją koleżankę wyzywać od kurew, ponieważ założyła futerko z lisa. I pisało jej, pojadę do domu i cię zbiję, zginiesz, ty taka owaka. I kiedy ja tam wkroczyłem, się tylko spytałem, mówię, czy wy sobie zdajecie sprawę, że są to groźby karalne? No to oczywiście zostałem zjechany. W chwili, kiedy im się pytałem, czy gdyby ktoś mi powiedział, że ona jest taka czy owaka, to jakby się poczuła, to oczywiście tego nie rozumiały. Ponieważ najbardziej smutne w całej tej akcji jest to, że zrozumiesz problem hejtu, kiedy on ciebie dotknie osobiście. Dopiero wtedy załapiesz. I co najlepsze, najwięksi influencerzy, najwięksi ludzie z bazą klientów, z super fejmem. Kilka dni temu Michał Sadowski z Brand24 po artykule w jednej z gazet, która oczywiście uwypukliła ten element, który chciał wypuklić, czyli milioner sam monitoruje siebie, dostał taki hejt, że po prostu ręce mu opadły. I w tym przypadku tysiące ludzi, super, Paweł zrobił świetną akcję z hashtagiem, która jest w ogóle super akcją reklamową, Sadek jest fajny, lubimy go i tak dalej, ale miej świadomość, nikt z nas nie jest odporny na hejt. Zajmuję się nim profesjonalnie od 20 lat i ja nie jestem odporny. W jeden dzień wstaję i czuję się tak jak każda kobieta, czujesz się pięknie, a w drugi dzień patrzysz na siebie i mówisz, to jest jego wina. I tak samo jest z hejtem. Dzisiaj myślisz, że jest super, ale jutro ktoś ci pociśnie psychę. I ja chciałem, żeby została książka, żeby została książka na półce. Udało się to zrobić, przygotowaliśmy się, trwało to kilka lat, etap marketingu. Marketing musi być mega ważny, mocny. Seria banerów, w których mówiłem wyraźnie, ja sam nie jestem święty.